I will keep you safe and sound. The sky is falling. I will keep you safe and sound. I just need a reason.
Historia naszego poznania jest um, wyjątkowa w zależności od tego, jak każdy z nas to opowiada. Z mojej strony jest bardziej rozbudowana, bo ja to bardziej pamiętam. Poznaliśmy się na balu studniówkowym około północy.
Na studniówce poznaliśmy naszej. No i tak wyszło, że pół, pół zabawy, pół imprezy przetańczyliśmy razem.
Mateusz się przez pierwszą część imprezy bawił z koleżanką z mojej klasy, e, którą serdecznie pozdrawiam.
I tak od słowa do słowa potem na Facebooku ją znalazłem. Nie było łatwo, bo szukałem pod słowo pod imię Weronika. No pierwsze spotkanie to spacer po Warszawie. Chyba z osiem godzin trwał ten spacer. Nogi to potem bolały strasznie. Jakoś tak.
To był nasz pierwszy bal, a dzisiaj mamy już nasz taki, taki wyjątkowy, najpiękniejszy i, i po ośmiu latach już ten, e, ten wymarzony taki nasz bal.
Nika i Mateusz w swoim pierwszym tańcu. Wiwat Państwo młodzi!
Jestem ciekawa, czy on mi życzył zdrówka, zdrówka i jeszcze raz pieniędzy, bo to są jego standardowe życzenia i każdy, kto go zna, to wie, że on na każdą okazję zawsze ich używa. Ja mu życzę tego, żeby e, wszystkie nasze marzenia, wszystkie nasze plany się dzisiaj spełniły. Nawet jeżeli nie będą identyczne takie, jak, jak sobie wyobrażaliśmy, to żebyśmy byli naprawdę zadowoleni z tego, jak to wyszło, żeby nasi goście dobrze się bawili, żeby to wszystko, co dla nich przygotowaliśmy, zorganizowaliśmy, wszystkie niespodzianki, spełniły oczekiwania ich e, oraz, e, oraz nasze e, i żebyśmy mogli potem już w końcu na zasłużony odpoczynek się udać i, i skupić się na tym, żeby, e, żeby troszkę zwolnić, tak? Bo teraz był bardzo intensywny czas, więc życzę nam takiego spokoju.
Ja, Mateusz, biorę Ciebie z Weroniko za żonę. Ślubuję Ci
Ja, Weronika, biorę Ciebie, Mateuszu, za męża i ślubuję Ci
miłość
wierność
i uczciwość małżeńską.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż.
Panie Boże Wszechmogący
W Trójce jedyny.
i wszyscy święci.
Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Man, this might be something lethal. Like a beast that can't be tamed. This the kind of rage you can't contain. Yeah, this might be something lethal. You can really see the flames. Feeling like it's borderline insane.
Man, this might be something lethal. Yeah, this might be something lethal.
Uh, feel it coming, feel it coming. The pressure start thumping, ain't no running, ain't no running. It might cause a rave, all my people start jumping. You can feel the rush, it'll get your blood pumping. Okay, okay, you better take a seat. Don't step inside the kitchen if you cannot take the heat. It's looking like a feast, guaranteed to flame the streets. It's a jungle outside, tell me who can tame a beast. Something lethal, like a beast that can't be tamed. This the kind of rage you can't contain. Yeah, this might be something lethal. You can really feel the flames, feeling like it's borderline insane.
Man, this might be something lethal. Yeah, this might be something lethal.
Jako taka najbardziej reprezentatywna osoba <laughs> z całego towarzystwa. Ja wam życzę tego, żebyście każdego dnia kochali się tak, jak kochacie się dzisiaj. Tak jak my was kochamy każdego dnia. E, tak, i żebyśmy się jak najczęściej spotykali. E, w większym gronie również, jak się doczekacie swoich dzieci. I kochamy was, buziaczki, i wszystkiego dobrego.
Miłości. Brawo, kochamy was.